Punkt drugi do tego wniosku. <clears throat> Wydatki zapromo-, y, zaplanowane na promocję dotyczą między innymi realizowanych przez gminę projektów Elizabeth w kwocie czterdzieści tysięcy złotych. Z tego tytułu po stronie dochodów otrzymamy kwotę dwadzieścia jeden tysięcy pięćset dwadzieścia trzy złote. Na organizację imprezy Dni Obornik, <clears throat> y, to jest scena, oświetlenie, nagłośnienie, gwiazda, zaplanowano kwotę sto sześć tysięcy osiemset dziewięćdziesiąt złotych, w tym z projektu dwadzieścia osiem tysięcy osiemset dziewięćdziesiąt złotych. Planowany zwrot czterdzieści pięć tysięcy. Wydatki nieoznaczone to między innymi organizacja dożynek gminnych, wydanie gazety, dziesięciolecie współpracy pomiędzy Obornikami Śląskimi a miastem partnerskim. Wnioski pozostałe. <clears throat> Oświetlenie ulic, placów i dróg. Kolejność realizacji nowych punktów świetlnych przygotowuje wybór inwestycji i remontów po wcześniejszej analizie po, y, pod względem liczby mieszkańców oraz infrastruktury, która ma być w przyszłości wbudowana w drogi, y, kolejności uzyskanych pozwoleń na budowę i środków, jakie zostały zaplanowane w budżecie na ten cel. Akceptuje, akceptacji dokonuje burmistrz. Środki na naprawę instalacji elektrycznej w świetlicy w Paniowicach oraz dachu świetlicy w Osoi w wysokości czterdzieści tysięcy złotych zostaną przesunięte z wydatków <clears throat> oświatowych. Do tego jest przygotowana autopoprawka. I tak, z działu osiemset jeden Oświata i Wychowanie zdejmuje się kwotę sto tysięcy. To jest w poszczególnych rozdziałach. osiemset jeden zero jeden Szkoły podstawowe pięćdziesiąt dwa osiemset. W dziale osiemset jeden dziewięćdziesiąt pięć pozostała działalność sześć tysięcy. W rozdziale osiemset jeden zero trzy oddziały przedszkolne trzy tysiące. W gimnazjach dziewiętnaście tysięcy dwieście i <clears throat> dowożenie uczniów do szkół dwadzieścia pięć tysięcy. Te sto tysięcy przeznacza się w dziale sześćset drogi publiczne gminne na y, remonty wskazane w stanowisku burmistrza sześćdziesiąt tysięcy oraz y, na remonty świetlic czterdzieści tysięcy w paragrafie, y, dziewięć, w dziale dziewięćset dwadzieścia jeden Kultura i ochrona dziedzictwa narodowego. Aha, i jeszcze y, <clears throat> administracji publicznej między rozdziałami, czyli z urzędu, z usług zdejmuje się kwotę pięć tysięcy i wprowadza się y, do rozdziału Rady Gmin pięć tysięcy na obsługę prawną. Dziękuję.
Dziękuję. Proszę Państwa, przystępujemy w takim razie już do kolejnego punktu, to jest dyskusja nad projektem budżetu. Proszę bardzo, pan radny Szymków.
Ja powiem tak krótko, co mnie boli. To, co pani przed chwilą czytała, dofinansowanie, że Bagno dostało sto pięćdziesiąt tysięcy, to jest nieprawda. Jeżeli pani nie ma faktów, to prosiłbym bardzo nie czytać. To jest jedno, bo nie ma, do, dopiero są wnioski rozpatrywane. Pani Agnieszka może potwierdzić i bardzo nieładnie, jak się nieprawdę mówi tutaj na sesji w tej chwili. Proszę panią, to jest jedno. A jeśli chodzi o klub bagieński, powiem szczerze, krótko, to nie będę się rozgadywał. Są dwie dokumentacje, pierwsza jest na cztery tysiące, druga jest na jedenaście tysięcy. Pierwsza była jako remont, jest zrobiony kosztorys, mam przy sobie i projekt jednego, a drugi projekt był na jedenaście tysięcy na sto piętnaście metrów. Dlaczego jest to zamieszanie? Powiem szczerze, to co na ostatniej sesji było, to już nie powinienem się odzywać, ale krótko się odniosę. Yy, uważam, że to, co zostało zaprojektowane, że to jest małe, bo dla mnie to jest jednoznacznie. Klub ma pracować, ma, mają się tam odbywać komunie, mają się tam odbywać i wesela, a nie klub, który ma dwieście metrów, my go zburzymy, a postawimy sto piętnaście metrów. No coś jest nie tak, uważam krótko. Klub się nadaje do remontu, mam tu dokumenty, projekty wcześniejsze. Nie takie ruiny się remontowało. Bagno miało sto pięćdziesiąt tysięcy w Zajączkowej. Dlaczego Zajączków, w Bagnie zawsze są problemy. Zajączków potrafił, jak to można powiedzieć, pani sołtys i radna w jednym, stała i pięknie podziękowała. Dziękuję Radzie, dziękuję panu burmistrzowi. Panie burmistrzu, tak było? Został wyremontowany klub, a bagno kombinacje alpejskie jak zwykle. Nieładnie mówię o swojej miejscowości. Słuchajcie, naprawdę, Wysoka Rada nawet nie wiedziała, że jest stawiony nowy klub. No nie wiedziała. To czy ktoś z radnych wiedział? Nikt. Słuchajcie, chyba pan burmistrz wiedział, wiedziało stowarzyszenie, wiedział, wiedziała sołtyska jedna i druga ze Solina, bo zresztą ostatnio był taki atak. I powiem szczerze, przykro, no tak się stało, no słuchajcie, uważam, że zostało zrobione to nie tak, jak powinno być. Przede wszystkim Rada powinna cokolwiek wiedzieć, że w Bagnie jest planowany klub. Niestety Rada o tym nic nie wiedziała. Oprócz tego spotykaliśmy się tutaj z panią Kasią Arczewską, z, pa, z panią sołtys Bagna i ja. I powiem szczerze, pan burmistrz raz, a później przekazał sprawę wiceburmistrzowi. I co się stało? Raz to jeszcze powtórzę, bo ja już to na ten temat rozmawiałem. Lubię się powtarzać, to powtórzę. I co się w pewnym momencie stało? Że w pewnym momencie pan burmistrz tu nie wytrzymuje, chyba na komisji czy na sesji, chyba już to była komisja, i mówi w ten sposób, że bagno se życzy klubu sto piętnaście metrów. Panie burmistrzu, przejdę się z panem po całej wsi i powiem pan szczerze, Ile pan spotka mieszkańców i powie, że się nie zgadza na to, to pan, czy pan przytaknie, że pan nie miał racji, czy nie? Bo faktycznie, powiem szczerze, po tym co się stało, wypada mi przejść po, po wiosce, dom w dom i to uczynię, nie? W pewnym momencie. I jakie jest zakłamanie i powiem szczerze, jakieś podchody, nie wiem. Nie ma dzisiaj tutaj przewodniczącego, który ostatnio pięknie, ładnie tutaj czytał. Ja mam odpowiedzi, ale to może później na jedną część pytań, bo tak ja byłem nieprzygotowany w pośpiechu, a on był przygotowany i wielki tu był, jak to wodzirej, wielki szef całych stowarzyszeń sołtysów. Nie powinno to mieć miejsca, powiem krótko. Jestem zdania, że każdy z każdym powinien się dogadać i tu po tej skończonej sesji wyszłem do tego społeczeństwa i powiedziałem jedno zdanie, bo ktoś tu z rady powiedział tak. Słuchaj Jurek, chyba ci będą bić, nie? A ja wyszłem, podałem rękę i powiedziałem każdemu jednemu. Nie będę mówił, ktoś mi tam jeden nie podał, to nieistotne. I powiedziałem w ten sposób, ludzie, pierw rozmawiajcie ze mną, zapraszajcie mnie, a później wychodźcie, wychodźcie przed publikę. To było jedno zdanie moje. Nie jedna osoba tu z rady, czy z, czy z rady, czy z, z radnych by nie podeszła, bo to, co się stało na tamtej sesji, to dla mnie to była przykrość. W tej chwili pani sołtys przychodzi tu do mnie, powiem krótko, i uważa, że mnie przeprosi, żebyśmy się dogadali. Jest w stanie to zrobić. No ludzie, nie tędy droga. Jeżeli uczynią to w całym składzie, jestem w stanie się, panie burmistrzu, z każdym jednym pogodzić. Ale nie lubię czegoś, jak ja się przez dwunasty rok napracowałem, a ktoś to wszystko przekreślił. Bardzo nieładnie. Tyle. Dziękuję.
Dziękuję. Proszę bardzo.
Może od razu.
Dobrze, proszę.
Prosiłbym o ustosunkowanie się do wniosku pani Kasi Jarczewskiej, która pisała ten wniosek, opiniowała jako prezes L G D, żeby odpowiedziała na pytania.
Do trzydziestego lipca był V nabór e, organizowany przez Lokalną Grupę Działania Kraina Wzgórz Trzebnickich w ramach działania Odnowa Rozwój Wsi. I tutaj Gmina Oborniki Śląskie złożyła wniosek na kwotę dofinansowania sto pięćdziesiąt tysięcy na budowę świetlicy w Bagnie. I po obradach Rady e, L G D otrzymaliśmy dotację. Jesteśmy na liście rankingowej podpisanej przez przewodniczącego Rady L G D i dostaliśmy dotację w wysokości sto pięćdziesiąt tysięcy złotych. Wnioski wszystkie zostały w terminie przekazane y, z listami rankingowymi i uchwałami y, Rady do Urzędu Marszałkowskiego i tam wniosek jest teraz weryfikowany pod względem merytorycznym, ale ze względu na to, że posiadamy cały komplet dokumentacji, projekt oraz pozwolenie ostateczne już na budowę, gdzie wcześniej był to właśnie ten problem, Urząd Marszałkowski na pewno z nami umowę podpisze, bo spełniamy wszystkie wymagania tutaj. Pieniądze są przyznane, bo to jest pula środków, które dysponuje Lokalna Grupa Działania i to są pieniądze, które, którymi my dysponujemy, a nie Urząd Marszałkowski.
Dziękujemy.
To jest oczywiste, natomiast nie został jeszcze zakończony proces związany z weryfikacją wniosku, więc może być, przepraszam, może być taka sama sytuacja jak poprzednio.
Czyli nie ma tych pieniążków wtedy.
Wniosek merytorycznie był poprawny, ale z uwagi na brak dołączenia e, pozwolenia na budowę, wniosek przepadł w tamtym, w tam, w tym roku.
Znaczy posiadamy komplet dokumentów, wszystkie dokumenty. Nawet mam już, pan Andrzej załatwił już pozwolenie na budowę otoczenia.
Ale, no ale mówię, była dokładnie taka sama sytuacja z tym wnioskiem. W momencie, kiedy Zajączków i Bagno były złożone wnioski, to z powodu braku formalnego ten wniosek nie przeszedł. Zajączków przeszedł, wniosek był kompletny, natomiast w przypadku Bagna nie. I, i w tym momencie, póki jeszcze nie będzie tej oceny formalnej, która jakby zamyka cały ten proces, trudno powiedzieć, że na pewno dostanie pieniądze. Bo jeszcze nie został ten proces weryfikacji wniosku zakończony.
Jasne. Dobrze, panie burmistrzu.
Czy jeżeli weryfikacja wniosku będzie negatywna, to sam wystąpię do Rady, żeby to, co Komisja Budżetowa zaproponowała, poszło na te zadania, które są wskazane.
Jasne, dziękuję. Proszę bardzo, kto z Państwa radnych? Pan Łukasz, proszę.
Panie Burmistrzu, Wysoka Rado, mam zaszczyt być członkiem w ogóle drugą kadencję Rady i brać udział w procedowaniu właśnie budżetu gminy. Może tutaj po raz kolejny próbujemy rozwiązać problem małych, małych środków finansowych, a z dużo większymi potrzebami gminnymi. Ja nie będę tutaj mówił dzisiaj może o inwestycjach. Chciałbym po prostu zdjąć pewne pieniążki z, wytłumaczę zaraz z czego, z wynagrodzenia osobowe pracowników. Tam jest podrozdział zakup usług pozostałych w kwocie pięćset siedemnaście tysięcy czterysta dwadzieścia i chciałbym je wnieść na ten sam rozdział wynagrodzenia osobowe pracowników na zwiększenie pensji, panie burmistrzu. Oczywiście nie ja jestem tutaj władny zwiększania pensji pracownikom, bo pan jest pracodawcą. O tych pięciu procentach, o których tutaj mówimy, była mowa przez pana, no to wiadomo, że od nowego roku i tak ta stawka zusowska rośnie o tam wskaźnik pięciu procent. Mówię przede wszystkim o pracownikach, którzy tutaj latami pracują. Komisja rewizyjna ma wgląd do wielu dokumentów, potrafi analizować wyciągi, potrafi analizować wiele rzeczy. Widzi, że nowi pracownicy dostają olbrzymie gratyfikacje, podwyżki, a jest grupa pracowników starych, która tak naprawdę no, nie dostaje tych podwyżek, natomiast może dostaje mniejsze, tak? Ale na co dzień się z nimi, proszę Państwa, stykamy, na co dzień nas obsługują, obsługują nas rzetelnie, uważam akurat ci wszyscy tacy podstawowi pracownicy, tak? Nie mówię o kierownikach, aczkolwiek mówię, to im się należy ta podwyżka wszystkim według uznania, uważam, pana burmistrza. Natomiast dlaczego zakup usług pozostałych? Bo proszę Państwa, to jest pięćset siedemnaście tysięcy złotych. W zeszłym roku burmistrz na ten cel przeznaczył czterysta siedem tysięcy. Jesteśmy po kontroli rewizyjnej w Urzędzie Miasta i Gminy. Przeglądaliśmy wszystkie usługi doradcze. No Państwa, no, szykujemy się naprawdę na jakieś olbrzymie doradztwo podatkowe w gminie Oborniki Śląskie w wysokości stu pięćdziesięciu siedmiu tysięcy złotych. Czego tak naprawdę wcześniej, panie burmistrzu, nie było. To jest wzrost prawie dwudziestu pięciu procent w skali do poprzedniego roku. Sprawdziłem to, są to usługi doradcze. Proszę mi powiedzieć, jest u nas firma, która tak naprawdę obsługuje obsługę prawną V A T. To jest kwota wynikająca w skali roku, chyba bodajże, nie chcę skłamać, chyba sześćdziesiąt tysięcy i co roku, w zeszłym roku również pan, panie burmistrzu, na nią przeznaczył ten. Patrzyłem w zeszłym roku, była również na doradztwo finansowe, czyli na tak zwaną konsolidację długu, za którą ja oczywiście nie byłem, bo ja uważam, że konsolidacja długu przyniesie o wiele większe obciążenie budżetu, a przede wszystkim po dwa tysiące dwudziestym roku następcy, którą, którzy przyjdą, będą mieli bardzo mocny orzech do zgryzienia, spłacenia tych czterdziestu milionów złotych. Natomiast yy, był, pro, proszę mi nie przerywać, bo mogę to powiedzieć zaraz w tym momencie gdzie. I konsolidacja długu, dla mnie, powiem panu, panie burmistrzu, to jest dla konkretnej firmy te pieniądze przeznaczone. To dla tego pana z doradztwa podatkowego, tak? Czyli według mnie, tak jak obliczyłem i według kwot, które pan wypłacił temu panu, jeżeli byśmy to wszystko podzielili, pomnożyli przez, słuchajcie, przez dwanaście miesięcy, to nam daje kwotę prawie stu tysięcy złotych. Czyli de facto dla mnie to, dla mnie konsolidacja, panie burmistrzu, yy, naszego budżetu się zakończyła. Jeżeli chce pan na doradców Finansowych, na doradztwo podatkowe i wiele innych zmian, to proponowałbym nawet część tych pieniędzy przeznaczyć na szkolenia. Ja chciałbym, żeby te pieniądze Rada wraz z burmistrzem, te sto tysięcy, które było dla mnie, uważam, bardzo mocno gdzieś ukryte, gdzie dochodziłem, przeanalizowałem, proszę Państwa, wszystkie z Jurkiem tutaj, z Maćkiem, konsolidację, yy, konsolidację później doradztwa podatkowe, doradztwa mm, mecenasów. To wszystko, proszę Państwa, się nic nie zmienia. Jeżeli te sto tysięcy tak naprawdę wrzucimy, to te pieniądze zostaną nie wiadomo przez kogo przejedzone i wyciągnięte. Moim zdaniem powiedziałem przez kogo, tak? Natomiast, panie burmistrzu, skończę. I dwa, to ma być kwota sto dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt. Dlaczego sto dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt? sto tysięcy na pracowników, na to, co podałem. Natomiast dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt chciałbym przeznaczyć na dowóz dzieci. To jest pięć razy czterdzieści pięć, tak Jurek?
Tak, czterdzieści pięć.
czterdzieści pięć razy dziesięć miesięcy, o tym, co tutaj mówiliśmy. Czyli chciałbym to przeznaczyć na paragraf, na paragraf dowozu do uczni do szkół i to jest chyba osiem, nie, nie,
osiemset jeden trzynaście. Rozdział.
osiem, osiemset jeden trzynaście i tą kwotę, proszę Państwa, chciałbym y, przeznaczyć. Ja uważam, że y, sto tysięcy w tym doradztwie to jest zbędne i to pozostawiam panu burmistrzowi. To oceni, uważam, po, opinia publiczna, pracownicy i wszyscy w tym momencie. Natomiast chciałbym Radę prosić o tą, o tą tylko jedyną tak naprawdę rzecz, że naprawdę jest wiele osób, z którymi współpracujemy, wiele osób, które siedzi ponad godziny. My tutaj z komisją rewizyjną wiele rzeczy przestudiowaliśmy, posprawdzaliśmy w wyciągach. Nie, nie, oczywiście nie będę tutaj mówił, bo nie można mi i nie, nie chcę. Wolałbym z burmistrzem na ten temat rozmawiać gdzieś, yy, w tym, ale niestety chcę te pieniądze, razem tutaj z Maćkiem rozmawialiśmy, z Jurkiem, yy, te pieniądze przede wszystkim dla tych pracowników i na rzecz dowozu dzieci przeznaczyć. Nie jest to suma, w zeszłym roku było czterysta siedemnaście tysięcy, zmniejszamy tą kwotę o sto tysięcy, sto dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt. Czyli ta różnica, która miałaby być przeznaczona, nikt z tego nie, nie zbiednieje. I dzisiaj byłem u pani skarbnik, yy, skarbnik, sprawdzałem, faktycznie jest tam wpisana kwota sto pięćdziesiąt sześć tysięcy, proszę Państwa, na doradztwo, tak?
Na doradztwo sprawdziłem zeszły rok. Jak było to w zeszłym roku? W zeszłym roku było czterdzieści tysięcy bodajże na doradztwo, czy pięćdziesiąt i było na konsolidację długu w wysokości czterdziestu tysięcy. Po przeanalizowaniu budżetu, w którym, w którym burmistrz nam przedstawił do pewnego momentu wykonanie, uważam, że spokojnie w tej kwocie, którą zaproponowałem, minus te sto dwa tysiące, sto dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt się zmieści.
Jasne. Dziękuję. Proszę, panie burmistrzu.
Panie Łukaszu, jak pan wie, to nie jestem skory, żeby pieniądze wydawać na bezcelowe działania niektórych pracowników lub doradców. Doradca, który odzyskiwał V A T, otrzymuje sześćdziesiąt złotych rocznie brutto, a nie...
sześćdziesiąt tysięcy.
Przepraszam, sześćdziesiąt tysięcy brutto. W tym zakresie, jak pan wie, firma Deloitte, która startuje w przetargach, to jest oficjalnie, która wygrywa te przetargi, bierze trzydzieści procent uzyskanej kwoty. Jeżeli przeliczymy milion dwieście pięćdziesiąt V A T-u, które żeśmy odzyskali, to proszę sobie popatrzeć, jaką kwotę jednorazowo w firmie Deloitte byśmy mieli do wypłaty. Jest to doradca, który oprócz tego, że odzyskał ten V A T, który jest, przeszkala nam pracowników na bieżąco wszystkich aktualności, które przychodzą i cały czas kontakt mamy z tym. Także oprócz tego, że jest doradcą, to przeszkala nam pracownika, który się w tym specjalizuje. To myślę, że to jest dobre rozwiązanie w tym zakresie, żeby taka współpraca była i żebyśmy byli z tymi akurat yy, podatkami V A T-u na bieżąco. Także tu jest każda rzecz konsultowana w dużym zakresie. Drugą rzecz, konsolidacja i yy, restrukturyzacja długu. Według mnie to jest duży sukces gminy. Pan uważa, że te środki były wydane bezcelowo i niepotrzebne. Ja się z tym w zupełności nie zgadzam. Dzięki temu to opinia R I O, która była, bezproblemowo jesteśmy przygotowani, wszystkie wskaźniki są spełnione i na następne lata również mamy ten komfort, że będziemy tutaj w tym momencie mogli sobie planować wydatki inwestycyjne. Jak Państwo widzicie, wydatki inwestycyjne w roku dwa tysiące czternastym są zaplanowane na siedemnaście milionów pięćset, gdzie pozostałe lata opierały się na wydatkach inwestycyjnych, które mieliśmy majątkowych, również na poziomie siedmiu do ośmiu milionów złotych w ciągu roku. Fakt faktem, że to jest spowodowane tą czystą wodą, która będzie wchodzić. Nie jest powiedziane, że w tym momencie będziemy się zadłużyć, zadłużać na kwotę dziewięć milionów złotych, żeby uruchamiać te obligacje. Bo z funduszu wojewódzkiego, gdzie składamy yy, wniosek o dofinansowanie, jest możliwość zaliczkowania i rozliczania zaliczek. I z tego źródła będziemy korzystać. Zresztą yy, w opisie przedmiotu zamówienia już żeśmy to prze-, przełożyli, że jeżeli inwestor nie wywiąże się w terminie, to również karę będzie płacił z tego tytułu. Po to, żeby nie uruchamiać tych środków, nie zadłużać gminy. Tylko korzystać, jeżeli jest możliwość zaliczkowania, to korzystać z tego zaliczkowania. A myślę, że warto jest w nowym okresie programowania jeszcze korzystać z doradców, którzy będą w tym zakresie pisać wnioski do tych, aplik-, aplikować do tych źródeł, gdzie będzie można dostać duże dofinansowanie zewnętrzne. I dlatego ta kwota jest po części też zabezpieczona w tym budżecie.
Dziękuję. Momencik, ale okej.
Ja, nie, ale ja do tego, a nie, panie, bo nie.
Panie Łukaszu, proszę, momencik. Bardzo proszę, żeby pan, za chwilę będzie przerwa po dyskusji, kiedy Komisja Budżetowa będzie musiała sprawdzić, prawda, porównać y, autopoprawki z wnioskami i prosiłbym, żeby pan przygotował wniosek na piśmie,
Autopoprawki z wnioskami.
Dobrze, okej.
Przekazał Komisji Budżetowej.
żeby mógł być przekazany Komisji y, Budżetowej.
Dobrze.
A teraz proszę głos.
Panie, panie burmistrzu, ja nie wiem, czy pan zrozumiał, co ja powiedziałem. W zeszłym roku miał to pan te same pieniądze zaaplikowane, czterysta dwadzieścia, czterysta siedemnaście tysięcy. Wydrukowałem sobie projekt budżetu na dwa tysiące.